No hej, hej moi widzowie. Jestem w parku w Nałęczowie. Coś tam po prostu chciałem e, nagrać. E, no niestety nie mogę pokazać e, tutaj ludzi, jak się bawią, bo niestety e, powiedzmy byłem bardzo ran-, e, w czas rano, a niestety po południu tutaj dopiero funkcjonuje życie w Nałęczowie. No i to więc, więc startujemy. Będzie pokazana panorama. Będzie pokaza-, pokażę panoramę. I tam e, trochę innych pobudynków, jakiś tam park e, tutaj pokażemy. Coś powiem, coś od siebie, bo nie nagrywałem specjalnie głosu, bo naprawdę nie było nic ciekawego. Jakieś tam powiedzmy roz, roz, rozkładały się jakieś drobne stragany. Tutaj też po, po prostu trwa handel jak wszędzie. No i tak tutaj mamy po prawej stronie w, w, w dolnym rogu wodę, wodę pitną. Obok jest czekolady pitnej Wedla. No i tutaj widać mamy sanatorium rolnika. No i tu mamy oczko wodne parkowe. Naprawdę tutaj bardzo dużo, bardzo ładnie woda tryska, jeżeli jest, jest jakaś impreza, bo tutaj tak powiedzmy jeszcze to jest słabawe troszkę. No ale tak jak zalesienie naprawdę jak na park to jest ładny, duży. No niestety tak to jest. No i tutaj mamy powiedzmy jakieś tam hotele, nie hotele, też po części też jest przychodnia. No widać, już mamy straganów, no to po prostu życie jeszcze nie zaczęło tętnić tutaj, to życie tętni dopiero po czternastej godzinie. No bo wiadomo, że tutaj byliśmy my tutaj w niedzielę, także tutaj byłem w niedzielę praktycznie już na sam koniec. No i mamy nawet ci, co jeżdżą tymi wózkami elektrycznymi. trzydzieści złotych biorą od, od kursa, no to troszeczkę jest drogawo. Myślałem, że trochę taniej, ale no, no, nie jest aż tak tanio, jak myślałem.
No wiem, tutaj po prostu nie da się e, tak sterować wszystkim jak się chce. Chciałem pokazać co nieco, ale no niestety, no i tutaj mamy, tak jak mówię, tu jest rower taki jeden, ale może nie ma takiego dobrego zbliżenia. Nie wziąłem tego pod uwagę, ale tutaj jest taki fajny zabytkowy rower. Park jest naprawdę duży, jest, no,
Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho.
jest duży, no inaczej nie mogę powiedzieć, bo jest duży.
At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind.
No tu jest ten rolnik, sanatorium tego rolnika, jak mówiłem wcześniej.
She'll make you curse, but she a blessing. She'll rip your shirt within a second. You'll be
No i mamy panoramę miasta, tak, tutaj, tak jak mówiłem, że tutaj, no nie, było trochę za wcześnie, żeby nagrywać, mamy panoramę miasta, miasta, no.
You'll play along, let her lead you on. You'll be saying no,
Mamy rzekę, tutaj przechodzi nam po, w prawym, prawym dolnym rogu.
Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Grab a cop gun, kinda crazy.
No tutaj nic nie mogę powiedzieć, tak naprawdę nie znam tak tego miasta za dokładnie. Co tu mogę powiedzieć? No są jakieś tam, powiedzmy, fajne tereny, e, zalesienia, jakieś górki, pagórki, widać to już jest naprawdę gołym okiem. E, infrastruktura też jest e, fajnie rozbudowana. Nie jest to tak naćkane, że może domek przy domku, no powiedzmy, no może gdzie niegdzie, ale tak fajnie to jest rozłożone, tu trochę, tam trochę. Jest to jakoś tak fajnie to zrobione, ludzie, no nie wiem, czy tak to specjalnie zrobili, czy tak akurat się to udało mi to nagrać i, i bym zapraszał do zwiedzenia Nałęczowa. Może, tak jak mówię, tętni życie dopiero po godzinie czternastej, ja o czternastej to już musiałem być w pociągu, kierunek na, nie do domu, a na hotel, po prostu spakować się i do domu, może w ten sposób.
Grab a cop gun, kinda crazy. She's poison but tasty. Yeah, people say run, don't walk away. 'Cause she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind.
You're just like me, you're out your mind.
No mamy boisko, widać tutaj, nie wiem gdzie to akurat się te boisko znajduje, bo nie byłem jeszcze na tym boisku, nie miałem okazji być na tym boisku, no świetnie. Nawet w Nałęczowie mamy stadion boiska, boiskowy.
My, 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 my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Grab a cop gun, kinda crazy. She's poison but tasty. Yeah, people say
Widać tam jakieś, powiedzmy, domy, nie domy.
she's sweet but a psycho.
No teraz mamy chyba w cztery K jest tutaj nagrane.
Screaming, I'm on my mind, my mind.
No widać te górki, pagórki, fajnie to wszystko wygląda na, na tym. Z lot, z lotu ptaka.
Oh, she's sweet but a
Widać samochody jak, jak po prostu gdzieś tam sobie jadą. Tak że mówię, tutaj nagrywałem to na, e, tak, na kocią łapę troszeczkę, dlatego że e, opowiadam podczas przegrywania programu. Tak naprawdę no nie miałem co włączyć e, systemu do, do nagrywania, bo było bez sensu. Tam są ładne domki, jakieś tak fajnie to jest zrobione, że takie same dachy są, albo to jest firma jakaś jedna lita budowała i tak to wygląda.
Then saying yes, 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 'cause you're messing with your head. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Grab a cop gun, kinda crazy. She's poison but tasty.
No i tutaj mamy jakiś tam las, powiedzmy w tym Nałęczowie też widocznie są, muszą być lasy. A co więcej, to też jest ym, nie tylko las, bo jest jeszcze wąwóz, e, który no mamy gdzieś jakieś tam nagranie tego wąwozu, ale no mój dron po prostu mnie nie śledzi, nie, la, nie leci za mną i mnie nie śledzi. No miałem troszeczkę problemów z nim, także tutaj tego wąwozu chyba nie puszczę, nie pokażę, bo no nie ma jak, za mocno, bo moje plecy tylko jest widać i to wszystko, i tam syna mo też. Chyba że w komentarzach będzie tak chcieli, żebym wąwóz wam pokazał, puścił, no to wtedy mam, może go tam zmontuję i, i, i po prostu puszczę.
Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Grab a cop gun, kinda crazy. She's poison.